Pond5.com.
Mamo, tato, co tutaj się wyrabia? A no tak, przepraszam, przepraszam.
Boję się.
Mamo, tato, co się stało? My sami dokładnie nie wiemy, co się stało. Kiedy się ocknęliśmy, to Jake nam powiedział, że ktoś nas tu zaciągnął, bo jak my się budziliśmy, to Jake i Kate już tutaj, no, byli. Ale kto mógł tak zrobić? Whitney, pamiętasz tych na stołówce? To oni. Oni nas tutaj przywlokli. Ale, jak to możliwe? Dlaczego? Dobra, to ja może spróbuję was uwolnić jakoś z tego. Jake, uważaj. Okej, Whitney, dzięki. Teraz pomóż komuś innemu. No wiesz, że nie ma za co.
Sekundy, no już prawie. Uciekajmy stąd jak najszybciej. Skąd wiedziałaś, gdzie nas szukać? Później wam to powiem.
O nie!
O nie!
Pond5.com.
Dokąd to państwo się wybiera? O, proszę, Whitney Houston nas odwiedziła. Jak miło. Czego ode mnie chcecie?
Pond5.com.
Czego chcecie od niej i od jej rodziny? Tylko jednego. Twojej śmierci.
Pond5.com.
Dlaczego? Dlaczego chcecie, żebym umarła? Właśnie, czego wy od niej chcecie? O co wam w ogóle chodzi? Nie, no to są jacyś psychole. <laughs> Psychola to może być tylko i wyłącznie nasza zleceniodawczyni. Whitney, zadzwoniłaś już na policję? Tak, ale policja nie wie, gdzie my jesteśmy. Ani mi się waż.
Bo co?
Bo co mi zrobicie? A co? Aż tak bardzo. Chcesz się o tym przekonać? No to proszę bardzo. Nic nam nie zrobicie. Nas jest pięcioro, a was tylko dwoje. Za chwilę będzie nas troje. A poza tym my mamy broń. Nie to co wy. Tą broń akurat sam zrobiłem.
No właśnie widać.
To jest coś w rodzaju ostrego dysku do rzucania, który teraz przetestuję. Nie. <laughs> Na pewno nam teraz.
Na pewno nam teraz dużo zapłaci.
Nie, co wy zrobiliście? Jake, jak? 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 Jak mogliście? Przecież to ty miałaś umrzeć.
Ale wszystko w swoim czasie.
Co wy chcecie zrobić? Co wy zrobiliście? Nie. Nie.
Mamo, tato, boję się.
My też się boimy, córciu.
No spokojnie, wszystko na pewno będzie dobrze. Pewnie policja już niedługo przyjedzie.
Tak, mam nadzieję, że tak będzie. Ale gdzie oni są? Nie wiem, straciłem przytomność, tak jak pewnie wszyscy. Oni gdzieś poszli. Kate, tam pod tym papierkiem leży mój telefon. Uda ci się go sięgnąć?
Być może.
Już go mam.
Już go nie masz, moja droga. Już jesteśmy.
Co? Britney? Co ty tutaj robisz?
Myślisz, że kto uknął ten cały plan?
Ale, dlaczego? Nie widzisz, co oni zrobili z Jake'em?
Czemu? No przecież dawałam ci liściki do szafki. Ty ich nie posłuchałaś. Bo po co, prawda, moja droga? No wiesz, przecież to ja byłam słynną gwiazdą, a ty mi to wszystko zepsułaś. Gdy pojawiłaś się ty, już byłam traktowana jak powietrze. Teraz się na tobie zemszczę. Nie, to jest jakaś psycholka. No być może. Więc pora chyba zamordować kolejną osobę. Najlepiej najpierw tą małą, później rodziców, a na końcu Whitney. To sprawi jej największy ból.
Odczep się od Kate. To jest niestety niemożliwe.
Trać ją. <laughs> Nie, nie, ja nie chcę, mamo, tato. Macie ją zostawić!
Zostawcie ją! Kate.
To już się nie przyda. Pożegnaj się z życiem, mała.